Dzień dobry, witam Was serdecznie. Piękna, mroźna pogoda, słonecznie. To dobry dzień na to, żeby przycinać maliny. Jak widzicie, jestem przy malinach. One już całkowicie zgubiły liście. Nic po liściach nie zostało. No i zima to niewątpliwie świetny okres teraz, kiedy jest tak właśnie fajnie, sucho, żeby przyciąć maliny. Kiedy im bardziej sucho, tym lepiej, no bo wiadomo, że jeżeli jest mokro, to wtedy narażamy maliny na to, żeby tam jakieś infekcje mogłyby się pojawić. A kiedy jest sucho, to super. To jest malina dwuletnia, a więc ona owocowała na... Przepraszam, błąd, źle mówię. To jest malina jesienna, tam jest dwuletnia. Ta jest jednoroczna, a więc te pędy wyrosły wiosną tego roku i od połowy sierpnia zaczęły sobie owocować. Jak tutaj się przyjrzycie, to tutaj widać, że nie wszystkie nawet zostały zebrane. Część po prostu sobie obeschła malin. Mieliśmy ogromne ilości, pięknie obrodziły maliny, niesamowicie. Maliny rodziły. Ta część, która przynosiła owoce, tu tak jak wspomniałem, jeszcze pozostały jakieś maliny, które już zaschły sobie. No i to, co istotne dzisiaj, no to cięcie malin. I teraz <clears throat> ja tnę całkowicie. Zobaczcie, że tych tutaj, jak mamy grupy malin, no zobaczcie, na przykład w tym miejscu jest cały krzak malin, jest ich aż gęsto. Część będę musiał te, które mi wychodzą na ścieżkę, całkowicie zlikwidować, bo już jest ich za dużo. Natomiast przycinam je, żeby też uniknąć właśnie jakichś infekcji. Tnę je jak najniżej, praktycznie centymetr nad ziemią. O, czyli jak wezmę sekator sobie, tutaj mamy malinkę, tak, to ją sobie tnę, słuchajcie, przy samiutkiej ziemi. O, i w ten sposób pozostawiam, nie? Usuwam wszystkie takie małe, wszystko usuwam. Natomiast jeśli chodzi nawet o tą malinę jednoroczną, można zrobić coś takiego. I ja może zostawię sobie kilka nawet krzewów, kilka gałęzi malin. Bo jak przyjrzymy się, zobaczcie tutaj, o, przyjrzymy im się, to tutaj one, tu mają ta część, która kwitła, która owocowała bardzo ładnie. Tutaj ostrość złapiemy. Ok, ona ładnie sobie tutaj owocowała, ale te owoce tutaj kończą mi się gdzieś w tym miejscu. O, tutaj. I dalej już były tylko liście. Teraz mogę sobie zrobić coś takiego, że utnę ją nie przy samej ziemi, ale utnę ją poniżej ostatniego kwiata.
Co takiego osiągnę? No, ta część, czyli ten, który zostanie w taki sposób przycięty. Okay. No i teraz mamy tak przycięty. Załóżmy, że ja tutaj kolejny, tak może troszeczkę to oddalę, będzie lepiej widać. O, następny, czyli on jest tutaj sobie rośnie, tutaj kwitł, nie, aż dotąd i tutaj go odcinam. Ten obok, tak samo. Tutaj tu się kończy, gdzie miał ostatnie kwiaty, owocował i tutaj go odcinam. I teraz jak ja pozostawię tak pędy, to stanie się coś takiego, że ona już wcześniej, czyli tak jak powiedzmy sobie na dwuletnich pędach, ta malina dwuletnia, on zacznie mi tutaj wypuszczać, słuchajcie, grona i zacznie kwitnąć kwiaty i zacznie to robić już pod koniec czerwca. Czyli na tych pędach jestem w stanie uzyskać owoce, które będą dużo wcześniej. No chociaż to jest jesienna malina. Natomiast to trzeba wziąć pod uwagę to, że w takiej sytuacji to będzie osłabiało krzew i wtedy ona wypuści dużo mniej, dużo mniej nowych pędów. Z czasem może się tak stać, że po prostu one będą, że po prostu, słuchajcie, one będą słabły, nie? Że będą trochę słabsze i ta malina będzie mniejsza. Dlatego tylko kilka tak zrobię krzaków sobie w ten sposób. A wszystkie pozostałe będę ciął przy samiutkiej ziemi. O, w ten sposób. No i dobra, i tutaj mamy cały taki gruby. On się, zobaczcie, cały się rozkrzewił, nie? Cały się rozkrzewił, taki wielki. Jak ja go tutaj utnę, to najprawdopodobniej z tego jednego miejsca w przyszłym roku wyjdzie kilka gałęzi. On się rozgałęzi ładnie. O, widzicie, przy takich dużych, co prawda sekator sobie poradził, ale przy takich dużych już warto wziąć sobie sekator większy. Dobra, a więc to zrobimy tu. Tego zostawimy, niech sobie owocuje na dwurocznych. A, tak przytnę tylko teraz na potrzeby filmu, a zaraz przyjdę z dużym sekatorem, żeby to ładnie sobie powycinać. Nie? Jak one się pięknie rozkrzewiły. No a 3 lata temu jak wsadzaliśmy, to pojedyncze oczywiście. W momencie kiedy je wsadzaliśmy, to były pojedyncze, a teraz się zagęściły na początku. W tamtym roku jeszcze było słabiej, w tym roku już było tak, jak tego oczekiwaliśmy. Piękne, piękne owocowanie.
Nie można pH dosypywać sobie wapna, jak tam na chybił trafił czy coś, bo to do niczego nie prowadzi. Najpierw trzeba sprawdzić. Ja w tamtym roku uzupełniałem właśnie wapnem ziemię. Dlaczego dodawałem wapnia? Żeby podnieść pH, bo było zbyt kwaśne. U mnie schodziło to poniżej 5,5, a malina między 5,5 i 6,5 to jest tak naprawdę optymalnie. I zobaczmy, jak to wygląda teraz. Mam taki właśnie miernik. Dobra, włączamy i zobaczymy, jak to wygląda teraz. Zobaczcie, wtedy był poniżej 5,5, dostał wapnia, żeby to pH podnieść i faktycznie, zobaczcie, teraz już ma, nie wiem, czy to widać, nie wiem, czy widać dobrze, powinno być widać, mam nadzieję. Jest 6,5, czyli można powiedzieć na górnej granicy. A jeżeli jest na górnej granicy 6,5, tak? Czyli ja absolutnie w tym roku żadnego wapnowania. Planowałem dodać trochę mączki bazaltowej, ale mączka bazaltowa też ona wpłynie na to, że może podnieść lekko. Tylko że ja dodam naprawdę niewielkiej ilości tej mączki bazaltowej, żeby tylko uzupełnić sobie. Jak zetnę wszystkie maliny, to wtedy rozsypię tą mączkę bazaltową. Ona będzie się przez kilka lat rozkładać, a na wiosnę w tym roku kupiłem trochę więcej mączki bazaltowej, więc chcę uzupełnić tutaj skład mineralny tej ziemi. <clears throat> Więc sobie dodam tylko mączki bazaltowej, natomiast żadnego wapnia, ta ziemia jest kwaśniejsza, więc to pH będzie z czasem i tak mi powolutku opadało, ale to jest na górnej granicy, to jest najlepsze, między 5,5 a 6,5 to są najlepsze warunki, jeśli chodzi o pH dla malin, więc tutaj się pięknie łapie w tym zakresie i zanim cokolwiek zrobimy, to nigdy nie róbmy to na ślepo. Warto zainwestować sobie nawet w taki prosty, słuchajcie, czujnik do pomiaru pH. No i teraz już mam odpowiedni kaliber. <coughs> Przepraszam, odpowiedni kaliber i teraz już mogę sobie działać. Zobaczcie, że tutaj na przykład, <coughs> dlatego też tnę nisko, bo są zmiany. Nie? Tu choroba wchodzi w malinę. Jak ja to utnę, to wtedy pozbywam się tego.
Ale jak mam takie zdrowe, ładne, to tutaj zostawię sobie, żeby one, przynajmniej kilka, <coughs> przepraszam, nie wszystkie, ale te kilka najsilniejszych, to ja sobie tak zostawię, żeby one mi właśnie dały trochę malin. Już w lipcu będę je jadł. Bo zobaczcie, jak jest tak mocno rozkrzewiona, to jak ja ją zetnę, to ona znowu mi się jeszcze bardziej rozrośnie. Ja już, że tak powiem, nie chcę już mieć więcej. Więc część tylko przytnę u góry, tych właśnie najsilniejszych. I one wydadzą mi maliny wcześniej, ale już mniej energii zużyją na to, żeby się rozkrzewiać. A resztę, te takie słabsze, albo już tak właśnie tutaj mocno zagęszczone, to już tnę do zera. Raz, dwa, o. I następny. O. Zobaczcie, tutaj właśnie są te takie zmiany. Nie wiem, czy widać, ale zmiany chorobowe. Muszę część wyrzucić, bo już jest, miejscami jest za gęsto.
Tak teraz przycinam malinkę. O, i teraz mogę sobie wziąć złoto, czyli właśnie mączkę bazaltową i trochę ją tutaj rozsypać. O, tak. I ona pięknie, ziemia jest trochę przymarznięta, więc ona teraz z ziemią mi się nie zmiesza, to normalne. Ale jak przyjdzie troszeczkę odwilż, a za 2 dni ma być znowu 8-9 stopni, to ona się ładnie, ładnie się tutaj wszystko z tym zacznie mieszać z ziemią i ją wzbogacić. Zobaczcie, tutaj mam takie worki z liśćmi. Dookoła mam pełno lasu. Na gościńcach mógłbym szybko je pozbierać, ale mam miejsca, gdzie ludzie zbierają. Wiem, że to są zdrowe drzewa i oni odkładają. Ja sobie tylko podjeżdżam. Raz dwa worki, drugi raz dwa worki. I słuchajcie, mam gotową, przygotowane liście na to, żeby wyściółkować później sobie maliny. Kiedy już wysypię mączkę bazaltową, to wtedy na mączkę bazaltową liście, to wszystko tam, słuchajcie, wszystko pięknie ociepli ziemię, ale no mam świadomość, że mogą oczywiście nornice trochę skorzystać z tego, no ale i tak są nornice i tak mi tutaj ryją, więc mimo że ryły w tamtym roku, to maliny sobie świetnie poradziły i no i do przodu. Jedziemy dalej, tniemy dalej, powycinam je, obsypałem już częściowo tutaj mączką bazaltową, wytnę dalej, dalej posypię mączką bazaltową, poczekam kilka dni, aż zasklepią się rany, aż one ładnie mi obeschną i wtedy położę jeszcze na nie liście, bo za wcześnie byłoby teraz. Myślałem, że może od razu, ale nie, poczekam, liście dopiero liśćmi przykryję za parę dni. Teraz tak dużych mrozów nie będzie, a za parę dni je obłożę liśćmi, żeby teraz mi to ładnie zaschło, żeby tutaj jakieś infekcje mi nie weszły, nie? Jakbym przykrył liśćmi teraz, to obawiam się, że mogłoby do czegoś dojść. A tak na spokojnie, za kilka dni przykryję i wtedy pod spodem ta mączka bazaltowa zacznie się fajnie rozkładać, przenikać do gleby. Powolutku, ona bardzo długo działa, kilka lat tak naprawdę zakładam, że za 3-4 lata dopiero następnym razem podam mączkę bazaltową. Na wiosnę jeszcze sprawdzę, jak wygląda pH tutaj ziemi, nie? Na ile wpłynęła mączka bazaltowa. Ona może jeszcze trochę odkwasić, mam nadzieję, że nie. Że to tutaj ta moja mimo wszystko dość kwaśna ziemia, ona zrównoważy to działanie mączki i to utrzyma mi się właśnie na takim poziomie między 5,5 a 6,5 pH, czyli takim właściwym dla malinek.
Wiem, że czasami macie jakieś pytania, czasami łatwe, czasami trudne, czasami zastanawiacie się, dlaczego coś zrobiłem tak, a nie inaczej. Staram się, zanim wrzucę jakąś informację tutaj albo jakiś film nagram, to staram się wcześniej naprawdę dość wnikliwie temat przeanalizować, po to, żeby też no, jakiś głupot tutaj nie zamieszczać przypadkiem na YouTubie. Nawet jeśli czegoś jestem pewny, to staram się to sprawdzić. Wiem, że czasami są pewnego rodzaju zachowania wynikające z tradycji albo z tego, że coś tam słyszeliśmy. Warto jednak, zanim napisze się komentarz jakiś, to zapytać albo po prostu sprawdzić, nie? Jak jest naprawdę. Ja też jestem samoukiem, który nabył tego doświadczenia, ale zawsze staram się, zanim coś tutaj zamieszczę na kanale, staram się zasięgnąć rady właśnie z specjalistycznych podręczników, informacji, upewnić się, czy dana metoda jest właściwa, bo też zależy mi na tym, żeby przekazując Wam informacje, chociaż oczywiście ja nikogo do niczego nie zachęcam, ale pokazuję, jak to robię. Natomiast mam świadomość tego, że niektórzy patrząc na to, jak ja to robię, też naśladują, nie? Naśladują, więc ja też zachęcam zawsze do tego, żeby zanim coś się powieli, upewnić się, sprawdzić, bo jak posprawdzamy, słuchajcie, to wtedy nie ma wątpliwości, że ktoś jakiś filmik obejrzymy, to nie jest jego tylko i wyłącznie widzi mi się, tylko to jest informacja oparta o jakieś źródła, o jakieś rzetelne informacje, nie? Bo wiem, że czasami pewne rzeczy, pewne slogany są tam powielane, nie? I ktoś coś usłyszy i później mówi, jak to możliwe w ogóle, że teraz to, nie? Ale pamiętajmy, że pewne rzeczy się zmieniają, klimat się zmienia, pewnego rodzaju zachowania czy procesy też my dostosowujemy, czy ja dostosowuję do tego, jak się zmienia, tak żeby nadążyć za zmianami i za tym, no, rośliny dostosowują się do klimatu, nie? Jeżeli klimat się wydłuża, no to one się dostosowują. Dłużej na przykład są zielone, albo jeżeli szybciej robi się ciepło, to one po prostu szybciej kwitną, więc jeżeli ktoś na przykład pewne rzeczy robił w marcu, albo robił na przykład w kwietniu, a teraz pogodę czy temperatury takie jak były kiedyś w kwietniu są już na początku kwietnia albo pod koniec marca, więc roślina oczywiście na to reaguje, więc my też musimy gdzieś tam próbować dopasować się do tego, jak to wszystko się zmienia. I tak samo jesienią, nie? No, teraz mamy grudzień, końcówka, przepraszam, połowa grudnia prawie, a mamy temperatury tak jak no, na początku listopada było 15-20 lat temu, więc te wszystkie cykle nam się po prostu rozregulowały, to wszystko się przesuwa i rośliny na to reagują i my też chcemy reagować. Ja przynajmniej na tym mi zależy. Pozdrawiam, na razie, hej!